Mimo że właściwie jednymi z pierwszych rzeczy, które zaczął PiS, jeśli chodzi o służbę zdrowia, było zwiększenie liczebności miejsc na uczelniach medycznych i zachęty, pewne to już pan minister, do pozostania w kraju. W dalszym ciągu pacjenci narzekają na to, że kolejki są, słyszy się wszędzie o tym, że minęły 3 lata i właściwie nic się nie stało.
No, minęły 3 lata i stało się bardzo dużo, dlatego że jeżeli popatrzymy na kolejki do pewnych obszarów, w których się skupiliśmy, czy do endoprotez, czy do zaćmy, czy do rezonansu, czy do tomografii, tam widać ewidentne skracanie się kolejki. Druga rzecz, którą adresujemy do pacjentów, to jest informacja, bo często jest tak, że to samo świadczenie, tą samą operację, tą samą wizytę można znacznie, znacznie szybciej uzyskać w ośrodku, który jest 5-10 kilometrów od miejsca zamieszkania. Pacjent o tym nie wie. W związku z tym uruchomiliśmy infolinię, uruchomiliśmy nie tylko infolinię ogólną Narodowego Funduszu Zdrowia, która już działa, gdzie można się dowiedzieć, gdzie najszybciej uzyskać poradę, gdzie najszybciej uzyskać termin wizyty, ale również specyficznie w onkologii, w pilotażu sieci onkologicznej uruchomiliśmy tak zwaną onkolinię i tam pacjent jest wręcz prowadzony za rękę w czasie diagnostyki.
Tak, jeśli chodzi o onkologię, to pacjenci to potwierdzają, ale z innymi.
Także dzieje się tak samo z informacją Narodowego Funduszu Zdrowia. Tam ta informacja, gdzie najszybciej można ją uzyskać. Ale zapytała Pani o lekarzy. To jest błąd, który trwał właściwie od lat 90., kiedy błędnie zdiagnozowano, że jest za dużo lekarzy w Polsce. Efekt jest taki, że mamy dramatyczną przepaść w kadrach i te kadry musimy uzupełniać. To nie będzie trwało rok, nie będzie trwało 2, ani 5.
Ile to będzie trwało? Studia medyczne 5 lat.
Dlatego, że każdy rocznik, który wychodzi zwiększony, a proszę zauważyć, że zwiększyliśmy drastycznie liczbę miejsc na studiach medycznych, no to jest zasypywanie tego wielkiego rowu tektonicznego, no ale jednak nie w taki sposób, że naraz zasypiemy cały, bo tego zrobić się nie da. Wśród pielęgniarek zrobiliśmy to samo, tam jeszcze gorzej było, jeszcze większe braki kadrowe. Do tej pory co trzecia pielęgniarka uciekała do innego zawodu, w związku z tym kadry się kurczyły. I proszę zobaczyć, co powiedziała ostatnio pani prezes samorządu pielęgniarskiego, pani Zofia Małas, że pierwszy raz w 2018 roku 100% osób, które chciało wejść do zawodu, które studiowało i ukończyło pielęgniarstwo i położnictwo, odebrało prawo wykonywania zawodu, więc zatrzymaliśmy dramatyczny trend, ale odbudowanie jego to są lata pracy.
W przestrzeni publicznej, to nie tylko jeśli chodzi o służbę zdrowia, pojawia się naprawdę olbrzymia ilość fejków, półprawd, nieprawd. Ostatni przykład. Rozchodzi się tweet, w którym jest podane, że jeśli chodzi o Samobójstwa i próby samobójcze wśród nastolatków to w 2017 i 2018 ta liczba wzrosła drastycznie.
Bo to jest nieprawda. Liczba samobójstw wśród młodzieży maleje w sposób zbyt wolny według mnie i musimy tutaj na pewno położyć nacisk na psychiatrię i psychiatrię dziecięcą, co też zrobiliśmy.
Wiemy, że
Zwiększyliśmy wyceny psychiatrii dziecięcej o 6%, ale ilość samobójstw wśród dzieci i młodzieży maleje na szczęście, ale tutaj musimy...
To skąd takie liczby?
Znaczy na pewno choroby psychiczne są niezwykle ważnym elementem systemu ochrony zdrowia. Przez wiele lat psychiatria była nieruszana, była słabo wyceniona. W związku z tym można powiedzieć, że jest na pewno zapaść psychiatrii. Mamy kilkuset psychiatrów dziecięcych. Ta ilość rośnie znowu, a wiemy, że i dopalacze, i narkotyki, i inne używki prowadzą...
A plaga jest wśród młodych ludzi. Gra Momo.
Słucham?
Gra Momo, która miała się kończyć samobójstwem, która właśnie w 17-18 chodziła.
No, te różne działania, zarówno uzależnienia od substancji, ale uzależnienia od różnych działań nowoczesnych mediów też są. One prowadzą często do wyalienowania, do problemów psychicznych, do reaktywnych depresji.
Półprawdy, fejki bardzo szybko się rozchodzą, naprawdę powodują rozdrażnienie, poza zrozumiałym rozdrażnieniem pacjentów, że no, nie poprawia się sytuacja drastycznie. Czy pracujecie nad jakimiś metodami, kanałami dystrybucji prawdy po prostu?
No to jest temat stary jak chyba świat, w jaki sposób przekazać ludziom informacje o tym, jak się zmienia rzeczywistość. I oczywiście wykorzystujemy tutaj dziennikarzy i media w tym dobrym tego słowa znaczeniu, bo przecież w końcu to jest rola mediów, żeby przekazywały informacje, ale również Narodowy Fundusz Zdrowia informuje, również prowadzimy wspólnie z Narodowym Funduszem Zdrowia kampanie edukacyjne, choćby o wpływie cukru, która ostatnio miała miejsce, czy onkologiczne.
Tak. A szybkie dementi na przykład w sytuacji, w której takie fejki się pojawiają?
Szybkie dementi oczywiście, że przekazujemy, ale zasięg tego jest zupełnie inny. I tutaj rozmowy na przykład na arenie międzynarodowej, jak ja rozmawiam z moimi odpowiednikami z innych krajów, jest ten sam problem. Fake news w medycynie bardzo szybko się rozchodzi, być może dlatego, że każdy uważa się za eksperta w obszarze zdrowia.